Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowej, odświeżonej wersji Starej Piaskownicy, w której tak jak wcześniej opowiadam wam o świecie waszej ulubionej gry. Dzisiaj zaczniemy od Wysp Cienia. Serdecznie zapraszam do oglądania.
O Shadow Isles i otaczającej ich czarnej mgle krąży niejedna przerażająca opowieść. I choć każdy wie, by trzymać się z dala od tej przeklętej ziemi, czasem to ciemność przyjdzie po ciebie. Czarna mgła opada i płynie niczym fale.
Jakiś czas temu została wydana odświeżona wersja, a raczej nowa wersja mapy całego świata. Na niej nasze wyspy znajdują się na południowym wschodzie, będąc jednocześnie najbardziej wysuniętym na wschód punktem na mapie. Znajdują się one właśnie tutaj, zresztą teraz to widzicie. I składają się one z wielu małych poszczególnych wysepek, a można powiedzieć archipelagu. Otoczone są nienaturalną magiczną mgłą, która wysysa życie z wszystkiego, co żywe. Jak wiecie lub nie wiecie, koło Wysp Cieni najbliższym siedliskiem ludzkim jest Bilgewater. To właśnie dlatego w historiach o mrocznej mgle tak często przewijają się postacie takie jak rybak, żeglarz, marynarz. To właśnie ci ludzie najczęściej mają kontakt z tym światem. To właśnie oni snują najwięcej y, opowieści o tym miejscu. I chyba najbardziej się go boją. Można by rzec, że Wyspy Cienia są ważną częścią Bilgewater, gdyż wypatrywanie zagrożenia płynącego z Wysp Cienia jest poniekąd y, sprawą dla wszystkich ludzi żyjących w Bilgewater. Poniekąd y, to właśnie łączy y, wszystkie gangi i znajdujące się tam społeczeństwa w jedno, gdyż, no wiadomo, mgła jest zagrożeniem dla każdego żyjącego stworzenia y, i nie ma u nas sprzymierzeńców w postaci ludzi. Po prostu jest wrogiem, opozycją do wszystkiego, co żywe. Bohaterowie tego regionu to między innymi hecarim, Karthus, Kalista, Thresh, Yorick, Maokai, Elise lub Mordecaiser.
Większość z nich to zdecydowanie złe postacie, a tylko nieliczna mniejszość, taka jak Maokai i Yorick, to postacie o dobrych zamiarach, o dobrych intencjach i czystych pobudkach, więc mogą się czuć tak naprawdę bardzo osamotnieni w tym, co robią. Warto też nakreślić, że wiele z tych postaci jest do siebie podobnych, gdyż są widmami, a ich historia wygląda nieco podobnie. Nastawienie Wysp Cienia wobec obcych od wieków jest niezmienne. Polega ona głównie na grabieży życia, na ulatnianiu dusz z ciał żywych i wcielaniu ich w czarną mgłę. Każda nieżyjąca tutaj dusza tak naprawdę czerpie przyjemność tylko wtedy, gdy zabija kogoś żywego.
Nie! Jesteś mój.
Niektóre dusze twierdzą, że są osamotnione, a ich głównym celem jest pozyskanie większej ilości dusz, żeby takimi się już nie czuć. Postacie tutaj żyjące też niektóre, niekiedy mają różne motywy, na przykład Karthus chce uwolnić wszystkich od ich cielesnych powłok,
Życie niczym pasożyt żeruje na twej duszy.
a Tresh po prostu chce się zabawić. Tak samo jak Hecarim, który jedyne co lubi to wojować. No i jest jeszcze taka Kalista, która w sumie nie wie czego chce, chce tylko zemsty. Nie wie nawet na kim. Co ciekawe, podobnym motywem stosuje się Pyke, który moim zdaniem nieco przypomina mm, duszę z Wysp Cienia, być może jakimś cudem nią jest, ale on sam o tym też nie wie. Bo podobnie jak Kalista em, pała zemstą do wszystkiego co żywe, do każdego kapitana, ale, ale ogranicza się do kapitanów i do majtków i żeglarzy. Stosunek do magii na Wyspach Cienia jest dosyć rozmyty, ponieważ nieżyjące tam dusze tak naprawdę chyba nie rozumieją, co się z nimi stało, nie wiedzą, gdzie jest źródło ich cierpienia. Jedyne co robią, to lamentują nad swoim nieistnieniem i żałują tego, co się stało, więc wydaje mi się, że magia jest po prostu przyczyną ich cierpienia, o której sami nie wiedzą. No, wyjątkami są takie rodzynki jak właśnie bohaterowie, którzy są świadomi tego, co się dzieje i są realnie źli na magię, która tam istnieje, więc można powiedzieć, że stosunek do magii jest raczej taki uniżony e, i mm, pełen ża- żalu i boleści, tak naprawdę. Czyli magia związana jest bez, bezpośrednio z cierpieniem i bólem. Nie jest niczym fajnym, więc stosunek tutaj żyjących e, i nieżyjących istot jest taki, że po prostu magia fufu. Chociaż też nikt nie mówi tego wprost, oprócz bohaterów właśnie. Więc raczej bym to przyrównał do cierpienia i bólu.
Historia tego regionu jest nieco, nieco bardziej spójna niż w innych miejscach. Zawarta jest ona w opowieściach Maokaja, Yoricka czy chociażby Kalisty. I bazuje się ona na szkielecie, jednym szkielecie zarysowanym już dawno temu, a wątki opowiadane w tych historiach nie, niejednokrotnie się łączą, przecinają i dodają wielu innych ciekawych rzeczy w sobie. Bazuje ona głównie na pierwszym założeniu, czyli powstaniu wysp, które jakiś czas nieokreślony, parę tysięcy lat temu powstały, w, po prostu wy, wynikły, wy, wy, wypukliły się z dna morza i tak naprawdę były to skały połączone z gliną, tak, tak na dobrą sprawę. I gdy wyspy powstały, powstał też Maokai, który jako duch tak jakby przybrał postać drzewa, które opiekuje się tymi wyspami, poczuł się odpowiedzialny do przejęcia kontroli nad, nad całym tym istnieniem, nieistnieniem, nad takim jakby pilnowaniem porządku w tym miejscu, więc gdy tylko zaczął chodzić i myśleć, to postanowił zwiedzić przede wszystkim te wyspy, poznać je, a dopiero później, gdy poczuł się samotny, postanowił stworzyć życie, a zrobił to za pomocą odkrytych przez siebie złóż magicznej wody, która dawała życie. I za pomocą właśnie tej wody ym, rozsiał po wyspie drzewa, stworzył zagajniki, wielkie lasy, bory, które tak naprawdę swoją esencją były przesycone tą magią i były naprawdę niepowtarzalnym i wspaniałym miejscem. To jest pierwsza część historii. Druga część historii jest taka, że do wysp przybija flota pewnego króla, który usłyszał od swojej doradczyni, że na tej wyspie można ocalić jej istnienie i przypłynął tu, żeby sam się o tym przekonać, wiedziony radami Hecarima, czyli jego drugiego doradcy. Przybył na wyspy niestety już z martwą żoną. Wcześniej, gdy wypływał, a raczej gdy wy, wypuszczał Kalistę, żeby znalazła odpowiedzi na jego pytanie, czyli czy da się odtruć z, z trucizny, która została jej zaaplikowana. I tutaj polecam przeczytanie tej historii, które zresztą są materiałem na inny odcinek. Miał nadzieję, że przyniesie mu to jakiś pozytywny rezultat. No i gdy się tak nie stało i gdy usłyszał od Kalisty, że niestety nie można uratować nikogo martwego, to tak naprawdę podstępem Hecarima zostali tutaj przywiedzieni, bo Hecarim powiedział Kaliście, że chciałby, aby król sam się usłyszał od mnichów tą przykrą wiadomość, być może wtedy mu się to odmieni. Jednak królowi powiedział co innego, że gdy już popłyną na miejsce i gdy sami dobiją do brzegów, to przecież mogą zmusić mnichów do tego, żeby im pomogli. No i Kalista, wiedziona, że tak powiem, kłamstwem, e, przywiodła ich na te wyspy, miała specjalny talizman, który pozwalał jej przejść przez mgły wysp, ponieważ wyspa była chroniona takim specjalnym zaklęciem mgielnym, które nie przepuszczało obcych.
No i gdy przy, przywiodła ich na tę wyspę, to król od razu zażądał, żeby mnisi się ukorzyli i żeby pomogli mu w jego, jego trwodze. Oni odmówili, więc Hecarim tak naprawdę, występując naprzeciw e, Kaliście, wbił jej włócznie między żebra, zdradzając ją tym samym. Potem wymordował wszystkich mnichów, e, a król spokojnie wtedy mógł się delektować swoim zwycięstwem. Zaniósł żonę do złóż wody, które znajdowały się pod ziemią, i zanurzył ją w sadzawce życia, tak naprawdę. Mm. Ale to, co zostało poczynione, co to się stało, było tak naprawdę bardzo smutne dla niego, ponieważ jego żona tak naprawdę powstała z martwych, ale jako zgnijące zwłoki, a nie jako piękna kobieta, której, którą kochał kiedyś. I usłyszał od niej, że niepotrzebnie to zrobił, że ona wolałaby żyć, wolałaby, znaczy nie żyć, przepraszam, wolałaby być martwa, żeby czemu ją przywrócił do życia, dlaczego to zrobił. Miała do niego wyrzuty sumienia i błagała go o to, żeby ją po prostu zabił i zostawił w spokoju. Król męczył się przez chwilę, ale uznał, że być może to jest faktycznie dobre wyjście i postanowił rzucić zaklęcie, które miało odwołać poniekąd jego poczynania, jednak przez przypadek rzucił klątwę, która pogrążyła wyspy na wieki. Złączenie jego zaklęcia i magii wody oraz tego, że wskrzesiła ona kogoś zmarłego, spowodowało to, że wody zostały zatrute, tak samo jak mgła otaczająca je wyspy, i zrodziła istotę, która moim zdaniem jest połączeniem poniekąd i królowej, i króla, czyli mglistą dziewicę, która zachowując świadomość jednego i drugiego oraz krzyżując te dwa ciała ze sobą, stworzyła coś, co jest jakby stanem zawieszenia między śmiercią a życiem. Czyli tak jak królowa była nieżywa, a król był żywy, tak to się zmiksowało i powstało coś, co nazywamy nieśmiercią, czyli stanem zawieszenia między życiem a śmiercią właśnie. Magiczna mgła i wody życia od tamtej pory jedyne co przynoszą to śmierć, wysysając istnienie z żywych i pozbawiając ich, że tak powiem, tej cielesnej powłoki, uwalniając duszę do eteru. Niekiedy niektóre postacie potrafią to wykorzystywać i gromadzić te dusze na swoją korzyść i czerpiąc w ten sposób moc. I to jest akurat niebezpieczne, bo te dusze są nieśmiertelne, to w sensie te widma, a zbierając tak naprawdę te dusze, co przychodzi z łatwością, wzmacniają się w, na potęgę i tak się to ciągnie w nieskończoność, więc potęga tych wysp rośnie z każdą chwilą, co jest wielkim zagrożeniem dla innych e, miejsc w Runeterze. Historia tego miejsca przede wszystkim po pierwsze jeszcze się nie skończyła, ponieważ ma dwóch wy- potencjalnych wybawicieli, którzy mogliby chcieć uratować to miejsce, czyli Maokaja i Yoricka, których zadaniem i misją życiową jest przywrócenie wysp do dawnej chwały, do stanu błogosławionego, co nie wychodzi im za bardzo, ponieważ są przytłoczeni, że tak powiem, e, tym wszystkim. Inną postacią jest też Lucian, który też stara się pomóc tej, tym wyspom w jakiś sposób. E, póki co średnio mu idzie, bo jedyne co myśli, to myśli o tym, żeby odzyskać żonę, co wiemy, że już mu się poniekąd udało w jakiś sposób zrobić. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw lajka. Jeżeli Ci się coś nie podobało, to zachęcam do udzielania komentarzy. Te negatywne, jak i pozytywne są dla mnie najważniejsze, więc pamiętaj o tym, żeby to zrobić. Jeżeli chciałbyś słuchać więcej takich historii, które na pewno się pojawią, to zachęcam do subskrypcji. To wszystko z mojej strony, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Oto prawda o wyspach. Śmiertelnicy przypływają, wabieni nadzieją, a my zawsze jesteśmy gotowi ich przyjąć.